Siemano, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię w szybkich rozpakach, tym razem Asusowych. Jak ktoś zaglądał na Instagrama, to widział mniej więcej, co może być rozpakowywane. E, także jedziemy z pierwszą, pierwszym akcesorium, bardziej komponentem. No tu mamy kartę graficzną Asusa GeForce G T X tysiąc osiemdziesiąt w wersji STRIX, jedenaście gigsów, O C Edition Aura oczywiście. Chcesz popatrzeć na obrazki? A tu folia, to nie będzie widać za dużo. O, tak może. Radiatorek, wentyle, stakowanko. Tutaj jakieś aplikacje chyba, tak? Tu offsety albo coś jeszcze. Tutaj jest zasilanko dodatkowe do... Do czego? A, G P U Cool System Fan Heater for Optimal, Optimal System Cooling. Cztery piny, dwa czteropinowe zasilania. Do chłodzenia. No dobra, zajrzymy do pudła, to najważniejsze. Wersja trzywentylowa. Ci co wiedzą, to wiedzą. Ale zajrzymy. Czemu nie, jak już jest? Mam nadzieję, że będzie na tyle długo, że będę mógł ją załadować do mojego pająka i przetestować w kilku grach. Pudło Asusa, zmienił się, zmieniło się logo, już nie jest Asus, tylko STRIX. I zaglądamy. Mam nadzieję, że tutaj nie ma żadnych porno i duszno. Asus. Asus, czyli książeczka z jakimiś tam... A, płytka, User's Guide. Płyta ze sterownikami, oczywiście. Tak trzeba teraz pokazać, żeby nie było światła. O, tak. Mm, Quick Start Guide. Zaglądamy głębiej. Ot. Karcioszka z jakimiś tam akcesoriami się prezentuje. Dobrze, odwrócę ją sobie tak, żeby mi było wygodniej. Zasilanie, przewody czarno, czerwone, oczywiście dwie. Tu mamy dwie e, szóstki, tu jedna ósemka. Jakby ktoś chciał. Coś mi tu wysiada. Ściągasz do kabli. I to by było na tyle. Aż spojrzę pod spód. No na tyle. To tylko karta. No dobra. To pudło sobie odwalimy. Otworzymy. I wyciągniemy. Byczka.
Dobra. Uuu, chyba nówka sztuka nieśmigana. Tak wyglądało po folii. Wentylki kręcą się. Czarne jeszcze folijka. Wszędzie tu folia. Tutaj na backplate też folia. Czoło. <laughs> A tutaj kodzik, jakby ktoś chciał o, zobaczyć. Jakby się oczywiście udało. Ją. Nie, no nie uda się ostrości złapać. O, jest. Jest kodzik. Dobra. No. P C I trzy oczywiście. Display portów aż trzy, H D M I, D V I jeden. Sporo miejsca. Tutaj wspomniane zasilania. Dodatkowo jeszcze zasilania do wentylków. S L I. Dwie sztunie, co by szybciej było. No i tutaj na górze, tu na górze świecący rok Republic of Gamers, tutaj wyżłobione logo STRIX, tutaj napis GeForce G T X i spory radiator, jak widać. Kawał radiatora. Zasilanie jedna ósemka, jedna szóstka i dość, co to, ciężka. Także takie, taki byczek z tej strony jeszcze można zobaczyć. Ramka dodatkowa jest zrobiona taka tutaj. Widzicie tą ramkę? Taka plastikowa. O, tu idzie. No, widać, nie? Fajna tutaj, o, z obu stron, tutaj. Po bokach widać tą ramkę, po obu stronach, jak się kończy. Kawał, kawał ramki, że tak powiem. I ona tutaj się kończy z tej strony. Się kończy tu na dole, a z tej strony kończy się tu tym plasticzkiem. No, karta dość wysoka, jak widać. Od śledzia kawałek jeszcze wystaje. Ciężka. No nic, załaduję do kompa, sprawdzimy. Zobaczymy. A tu jeszcze wycięte logo roga. Ciekawe, czy świeci. No, to było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal.